Po 40 latach błąkania się po pustyni, Mojżesz w końcu doprowadził naród wybrany do Kanaanu. Ale wiemy, że to nie Mojżesz wprowadził ludzi do ziemi obiecanej. Mojżesz umarł tuż przed przekroczeniem rzeki Jordan. To Jozue podbił miasto Jerycho i pozostałe miejscowości Ziemi Świętej. W dzisiejszym pierwszym czytaniu Jozue, nowy przywódca ludu wybranego, daje swoim przyjaciołom wybór. Mówi im tak: podbiliśmy tą ziemię, którą nam dał Pan Bóg. Teraz więc decydujcie się, czy chcecie być wierni Panu Bogu Jahwe, czy chcecie być wierni swoim tradycjom, swojej kulturze, czy też może podobają wam się bogowie lokalni. Bo oczywiście ludzie, którzy mieszkali w Kanaanie, również wierzyli w bogów, nie w Boga Jahwe, ale w innych bogów i była możliwość asymilacji, była możliwość tego, że wielu Żydów przejmie kulturę oraz wyznania lokalne, wyznania kanaejskie. Mojżesz daje więc ludziom wybór, daje im wolną rękę. Mówi: decydujcie się, wybierajcie, co chcecie z tej lokalnej kultury zachować dla siebie, a co trzeba z tej kultury odrzucić. To było pierwsze takie bardzo wyraźne spotkanie dwóch kultur, dwóch cywilizacji. Kultury i cywilizacji ukształtowanej przez Boga Jahwe i kultury pogańskiej, gdzie istnieli inni bogowie, inne systemy wiary, inne systemy wierzeń. Tak sobie myślę, że Żydzi, którzy przyszli z Jozue, musieli w wielu momentach polegać na doświadczeniu lokalnego mieszkańca, lokalnego rolnika. To nie była ich ziemia. Oni nie wiedzieli, co uprawiać, jak uprawiać, jak znaleźć wodę, jakie siać nasiona, o jakiej porze. Myślę, że na pewno lokalni mieszkańcy uczyli Żydów, jak należy tę nową ziemię uprawiać, jak ją pielęgnować. Na pewno miała miejsce wymiana idei, wymiana pomysłów, na pewno miała miejsce taka mieszanka asymilacyjna. Jest niemożliwe, żeby jedna kultura, spotykając się z drugą, nie przenikały, nie przesiąkały siebie nawzajem.
Dla nas, Polaków, to jest łatwe do wyobrażenia, bo my wszyscy takie spotkanie kultur, cywilizacji przeżywamy w swoim życiu. Bo gdy my przyjechaliśmy z Polski, Ameryka wyglądała jak obca planeta dla nas. Dla mnie tak było dokładnie. Jakbym znalazł się nagle w innym świecie. Inne samochody, inny język, inne programy. Nawet nie ma skrzyni biegów, tak jak w Polsce było w samochodach, tylko wszystko w prawo, w lewo, do przodu, do tyłu. Inaczej. Inaczej żyje się w Ameryce Polakom, inaczej żyje się w Ameryce tym, którzy tutaj się urodzili. My jako emigranci doświadczamy takiej asymilacji. Niektóre tradycje lokalne przejmujemy, na przykład Halloween, czy inne amerykańskie zwyczaje, czy święto Dziękczynienia, a inne polskie tradycje kultury kultywujemy, aby przekazać naszym dzieciom, naszym wnukom, aby coś pięknego polskiego też ich nauczyć. W naszym życiu następuje taka asymilacja, jak nastąpiła po podboju Kanaanu przez Jozuego. Spotkanie dwóch kultur, przesiąknięcie i przenikanie się nawzajem. I my, tak jak Jozue, musimy roztropnie wybierać, co z tej nowej kultury jest dobre, co nam może pomóc w lepszym życiu, a co z tej kultury lokalnej jest niezbyt nam przydatne, a może nawet szkodliwe. Tak jak Żydzi nie przejęli pogańskich bogów Kanaanu, tak i my, imigranci, nie przejmujemy wszystkich amerykańskich zwyczajów czy tradycji. Dla nas niektóre sposoby życia amerykańskiego są nie do przyjęcia, ale wiele innych jest całkiem przydatnych. Chrześcijanie, gdy spotykają inną kulturę, gdy spotykają inną myśl cywilizacyjną, muszą dokonywać takiego właśnie wyboru, jakiego dokonali Żydzi po podboju Kanaanu. Człowiek wiary, gdy spotyka się z nową ideą, z nową myślą, z nową kulturą, musi rozsądnie i roztropnie decydować, co z tej kultury można przejąć, czego można się nauczyć i zaakceptować, a co trzeba odrzucić. Mam na myśli taki piękny przykład, gdy chrześcijanie, zwłaszcza z Hiszpanii, odkrywali Amerykę Centralną oraz Południową. To było takie zderzenie dwóch kultur. Kultury europejskiej, hiszpańskiej z kulturą narodów tubylczych, po polsku się mówi, z kulturą ludów tych oryginalnych indiańskich. Wiemy na przykład, że gdy chrześcijańscy misjonarze przybyli do Meksyku, Nauczyli Majów, aby nie składać więcej ofiary z ludzi. Przed przybyciem chrześcijan do Meksyku Majowie rytualnie zabijali ofiary z ludzi, składając Bogu jako ofiarę jeszcze tętniące serca swoich ofiar. Wierzyli, że w ten sposób Bóg deszczu będzie przebłagany i będą dobre plony w tym roku. Po przybyciu chrześcijan zrozumieli, że Bóg jest Bogiem miłości, nie potrzebuje krwawych ofiar. Natomiast my, jako Europejczycy, od Indian nauczyliśmy się dużo ważnych rzeczy, szacunku dla przyrody, dla ziemi, a także upraw różnych roślin. Nie wiem, czy sobie Państwo zdają sprawę z tego, że w Europie nie byłoby kukurydzy ani ziemniaków, gdyby nas Indianie nie nauczyli, że jak kukurydzę uprawiać, jak ziemniaków uprawiać. I ziemniaki, i kukurydza są czymś naturalnym dla kontynentu amerykańskiego i w Europie dopiero pojawiły się po odkryciu Ameryki, po tym, gdy Indianie dali białemu człowiekowi i ziarnka kukurydzy, i pierwsze ziemniaki. Ciężko sobie wyobrazić Polskę bez ziemniaków, prawda? Bez naszej wódki z ziemniaków. W Irlandii to już w ogóle jest nie do pomyślenia. A nie byłoby dobrej polskiej wódki ziemniaczanej, gdyby nie było Indian, gdybyśmy nie odkryli Ameryki. To zderzenie dwóch kultur, dwóch cywilizacji, europejskiej i amerykańskiej, jest takim pięknym przykładem na asymilację, na przenikanie się różnych idei. Jedni uczą drugich, drudzy uczą pierwszych. Jako ludzie wiary czasami przejmujemy kulturę bezrefleksyjnie. Czasami myślimy, o, taka jest kultura, taka jest cywilizacja, więc pewnie tak jest dobrze. Przykładem takiej bezrefleksyjnej akceptacji kultury można znaleźć również w Piśmie Świętym. Autorzy ksiąg biblijnych nie żyli w pustce cywilizacyjnej. Każdy z tych autorów żył w konkretnej kulturze, w konkretnej cywilizacji. Dlatego niektórzy z tych autorów wierzyli w to, że niewolnictwo jest czymś dobrym, bo niewolnictwo było częścią kultury. Oczywiście wiemy my dzisiaj, że Pan Bóg nie akceptuje niewolnictwa, że niewolnictwo nie jest pochwalane przez Pana Boga, mimo tego, że można znaleźć przykłady akceptacji niewolnictwa na wielu kartach Pisma Świętego.
Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu również był pod wpływem takiej kultury patriarchalnej. Nie wiem, czy panie zauważyłyście, co Paweł pisze do Efezjan. Żony, bądźcie poddane swoim mężom. Słuchajcie się męża, bo mąż jest głową żony. Bzdura. Oczywiście takie słowa Pawła nie są natchnione przez Pana Boga, tylko one są wynikiem tego, że Paweł żył w konkretnej kulturze, w konkretnym czasie. Żyjąc w pierwszym wieku w Cesarstwie Rzymskim, w kulturze bardzo patriarchalnej, Paweł nie mógł powiedzieć, że w małżeństwie dwie strony są sobie równe i powinny być nawzajem się uzupełniać. Bzdura, to by było nie do pomyślenia. W tamtym czasie, w tamtej kulturze Paweł żył i pisał i myślał tak, jak mówili i myśleli wszyscy inni ludzie. On był przesiąknięty kulturą pierwszego wieku. Dlatego my dzisiaj musimy powoli patrzeć na karty Pisma Świętego i myśleć, co wynika z kultury, a co jest natchnione przez Ducha Świętego. Nie wszystko, co czytamy, nie wszystko, co widzimy, jest natchnieniem Bożym. Nie wszystko, co czytamy, jest czymś kulturalnym, cywilizacyjnym. Wspomniałem na początku mszy świętej, że my wszyscy tworzymy Kościół. Kościół to nie tylko świątynia, ale Kościół to również ciało Chrystusa. To wspólnota wiary. I tak jak w kościele, w budynku widzimy z zewnątrz wiele cegieł, tak i w ciele Chrystusa każdy, każda z nas jest taką cegłą. Budując ciało Chrystusa, potrzeba nam myśleć i patrzeć, co z różnych cywilizacji, co z różnych kultur można użyć do budowy Kościoła, a co trzeba odrzucić, z czego trzeba zrezygnować. Widzę, że mój mikrofon zaczyna się dziwnie zachowywać, dlatego na pożegnanie chciałbym przypomnieć nam wszystkim, że asymilacja dwóch kultur, spotkanie dwóch kultur może być czymś pozytywnym, może nas uczyć czegoś dobrego, ale z rozsądkiem, z roztropnością trzeba umieć rozróżniać to, co jest dobre, od tego, co należy odrzucić. Amen.